Odcinku z beaNG.drive. I, i dzisiaj, słuchajcie, tak, tym, tym moim pięknym samochodzikiem będziemy ścigać e, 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 karawan. <laughs> To wygląda trochę jakby jak karawan, a to to jest, to ja nie wiem. Ale to jest ogólnie ten taki pick-up trochę zmodyfikowany, ten taki pick-up, no, ten, to, to ten pick-up to się spanuje, jak się zaczyna grę, no. No każdy wie, o co chodzi, no. No. No to my go ogólnie będziemy ścigać i ogólnie yy, trochę jakby ja, ja, no jakoś chyba V osiem i, i super, no, od razu go dogonię go od razu, no. W sumie to ten mój samochód w sumie to nie jest taki no szybki. Ej, czekajcie. Nawa... Ojejku, będzie zaraz źle. Nie to. <clears throat> No jakby to powiedzieć? No, jakby to powiedzieć, no. Będzie masakra. No dobra, a ten tam, a ten to gdzie pojechał? No. Ten se jedzie na luzie, żadnej ryski nie ma, a ja tu... Ojej, ojejku. No chyba to... Ojejku, chyba nie pojedziemy za bardzo. Ej, możemy jechać! <laughs> Policja was ściga. Policja w Ohio. <laughs> Co policja w Ohio, co jest nie tak? Ojejku. To otwieranie tego koła zgubiłem zapasowe. A koło zapasowe by się przydało. Ojejku. No skróty pojadę. O, szybciej go dogonię. Ojejku. Ojejku. Mam kierownicę na maksa skręconą. Mam... Ona gdzieś w drugą stronę leci. Gdzie jest on? Gdzie on jest? Gdzie on jest? Gdzie on jest? Gdzie, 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 gdzie on poleciał? Gdzie on pojechał? Gdzie? Ja tak go nie znajdę. Gdzie on jest? Dobra, on jest tu. E, czy... E, czy on się... On zawrócił! What? No, on zawrócił. Ojej. Bo... Bo... Ojejku. Dobra. Kolejna próba.
Panie, tylko muszę światło włączyć. Panie! Tylko policja w Ohio. Panie! Panie, patrz pan, policja w Ohio jedzie. Ja nawet spoiler, o proszę pana, spoiler otwarty. Tutaj koło jakby do ściany takie, że się nie rozwalę z tej strony. To jest, to jest, widzowie, genialna architektura. Wiecie, co to robi? To koło, jak się wali o ścianę, to to koło am, amortyzu, amortyzuje upadek. Jeszcze jakby, znaczy walnięcie. Jakby tu jeszcze było, to by było normalnie upancerzony samochód, no cały, no. Co ty robisz? Mam tutaj do sprawdzenia alkoholu, ale chyba ci się nie przyda, bo na, na oko widać. Panie. Panie, odjeżdżasz? Piu, piu, piu. On odje... Jedź! Gdzie on? Ojejku. No, na oko on chyba jest pod wpływem. Ojeju. No jedź! Jedź, nie zatrzymuj się, jedź! Ojejku. No, no dziwne, no. Oj. Ojejku. Nie działa? Samochód? Prawidłowo? Dobrze się pan czuje? Bo chyba nie. Proszę pana. Składam, składam moją obronę. Proszę pana. Tutaj nie wolno jechać. Nawet w taki sposób. Żabuj! Nie, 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 nie. Ojej, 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 nie, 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 mm, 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 nie. Proszę pana. No utknąłeś, no. No, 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 utknąłeś, no. Panie, ja cię tu popcham. Panie, ja cię tu popcham. Ja pana tu popcham, tylko... Panie. Co to dało? O! Ojejku. Przepraszam. Przepraszam pana. Ojejku. Bardzo pana przepraszam. Ale panie... Co pan ma taką furę biedną? Ojej. Logika jest niewyjaśniona nigdy. Stój! Dobra. Kolejny. Kolejna próba. Światła muszę włączyć. O. Ale da się tutaj, żeby było, a nie. Go! Jedź, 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 jedź. Nie. Bajku, mapa. Ojejku. Jedź, jedź. Jedź, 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 jedź.
U, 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 jedź, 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 szybciej, szybciej, szyb... Nie, Majku? Proszę pana? Co pan robi? Pan się dobrze czuje? Włączę mój a, amortyzator tutaj i spoiler. Ojejku. Proszę pana. E, proszę pana. Proszę pana. Proszę pana. Ojejku. O to nie to. Ojejku, nie! Mój amortyzator biedny. Dobra, spada spoiler. Ojej. Policja w, w Ohio. Na plaży bermudzkiej. Ojejku, nie. Gdzie utknąłem? Nie no, tak, ojejku. Ale to pomaga i to jest do tego pewnie. Tamten już odjeżdża. Ojejku. Trzeba to pociągnę. Oj. Jednak zły pomysł. Ojejku. Utkłem. Ojejku. Tam się coś chyba kopsiło, kopciło. Wszystko dobrze. Co ja tak? A, przez to chyba driftuję. Ej, gdzie on jest? No wstać! O, tutaj! Wstać! Wstać! Ja tu mam pistolet, panie! O nie! Rączki do góry. Rączki do góry powiedziałem. Nie ma. O! Ojejku, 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 ojej, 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 nie ta fura. Proszę pana. Proszę, niech pan się tu posunie. Pan się tu posunie, pan tu stanowi niebezpieczeństwo za plażowiczu. Proszę pana. Spokój jest najważniejszy. Przecież. Proszę pana. Pan musi stąd wyjść. On się pcha na samochód, no głupi jakiś, no.
Idź pan. Idź pan natychmiast. Idź pan precz. Gdzie on poleciał? O. Ojejku. Przepraszam pana. <clears throat> Myślicie, panu tapicerka zepsuła? Ale to myślę, że problemu nie ma. Proszę pana, z taką tapicerką pan chce jechać? To chyba on oszalał, z taką tapicerką pojedzie. Ojejku, ja też utknąłem, wie pan? Razem fajniej. No walnął we mnie, no! Dziad. Dobra, ostatnia próba, widzowie. Nie! Bym sobie włączył pole siłowe. A co to jest w ogóle? Co to daje? Nic. Nic przecież nie daje. Ej, go, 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 lecę, lecę, lecę. Oj, za szybko! Ej, to on tu wylatuje z zakrętu. <laughs> Tu chyba wylatuje z zakrętu. E. B. Co to jest? E. Halo? Żółw? Co to jest? E. B. Ojejku. Przecież on ma już wszystkich. A, będzie mu zapasówka poleciała. To... O nie. Starszy aspir aspirant park ranger. Coś tam. Nie wiem. A on, tu, on tutaj zawraca i se pędzi tam. No, gaz do dechy. Ogólnie. Wiem, co zrobić. O. Będzie lepiej. Stój! Stój! Oj. Ojejku, szyba. Podjadę to. To, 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 Ojejku. Ojejku. Ojej, chyba mi, chyba mi on odjechał. Czekajcie, gdzie on jest? Gdzie ten dziad? E, tutaj ten dziad jest. Może jeszcze mam go szansę w sumie dogonić, bo on... A, zapomniałem, że jestem rozwalony. Trochę. No jedź! Wiecie, co zrobię? Odnowię sobie samochód i będę go ścigał. Ale to trochę chyba jakby potrwa. Potrwa. Ja tu patrzę, czy on się nie rozwali. Gdzie on w ogóle? O Jezus, trochę szybko.
Ale ja mam większy mózg, ja tu, patrzcie, jak ja tu robię. Patrz, jak ja tu będę jechać, zrobię na tajniaka. Nie, tych list się tych nie włączyłem, to sobie to na tajniaka. Nikt mnie nie zauważy, no. Bajk. Jeju. Nikt mnie tu nie zauważy. Proszę. Jep, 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 jep. Mm, mm, mm. Bo, bajku. No gdzie on jest, no tu? Dureń. Samochód nie jedź lepiej. Gdzie ty ziomeczek jeźdź? No gdzie? No gdzie? Tu? No, a, nie ma. O, tu. A tu sobie mu tu przykrą niespodziankę. Da się tak? Że on jest pod mapą pojazd? Halo, gdzie jest pojazd? E. A. Bajku? Mów sobie coś takiego. Pyk. Nie ma jechania. Pyk. Uszt, uszt, uszt! Ziomeczku. Ziomeczku, ja to... Ja, ja cię widzę. Ziomek. E, Ziomek stanowi niebezpieczeństwo dla uczestników. <laughs> Co? Dobra, czekaj, ja, ja, on jest tu, a ja jestem... No. O, tu. No. No. Tu ja jestem. No. Dobra, widzowie, tak wam się... A, bo wiem, wiem co zrobię, widzowie. Ostatnia rundka, niech już będzie ostatnia. A zapomniałem, że ja tu się spawnuję, no super, no. Ej, wiem, wezmę nowy samochód. Ten tu usunę. Usunę obecny. E, bajku. Złe kliknąłem.
Wszystkie usunę. O, ty. Dziady. Majku. Dobra widzowie, tak wam się podobało, zostawcie sobie lajka. Ja was żegnam. Jeszcze wiem, tutaj sobie pojeżdżę trochę. Dobra widzowie, tak wam się podobało, zostawcie sobie lajka. Dla mnie to będzie zadowolenie. Dobra, tak. Tak wam się podobało, zostawcie naprawdę, please, zostawcie. No zostawcie dla mnie szubika, bo ja dla was wjeżdżam do wody. Zostawcie sobie lajka, ja. Jak wam się podoba, zostawcie sobie lajka, pa. <laughs> Ale to by nie. Zapraszam was na podmorską podróż do... Do, do nieba. To, to zapraszam was na... Bilety sprzedaję od, od teraz. <laughs> Pa, pa.